Cześć! To już nasze czwarte spotkanie.
Tym razem zaczynamy nietypowo, bo na zewnątrz budynków EC1, a to dlatego, że w zasadzie dopiero z tego miejsca możemy w całości objąć wzrokiem czy obiektywem kamery bohaterkę naszego dzisiejszego spotkania, czyli tę oto chłodnię kominową.
To wspaniała 40-metrowa konstrukcja, która przez 70 lat chłodziła potężne ilości wody niezbędne w działalności elektrowni łódzkiej.
A jakie obowiązki chłodnia ma dzisiaj, już po rewitalizacji, kiedy jest ważnym elementem przebudowanej elektrowni na Centrum Nauki i Techniki?
Po przebudowie w środku chłodni powstały nowe powierzchnie wystawiennicze i wspaniała strefa Człowiek w kosmosie.
Chłodnia kominowa zyskała także korytarze panoramiczne łączące historyczne budynki elektrowni, między innymi pompownię, z nowym obiektem, czyli częścią, gdzie mieści się ścieżka rozwój wiedzy i cywilizacji, na której byliśmy w zeszłym tygodniu, chociażby robiąc eksperymenty ze światłem.
Pamiętamy, że obiecaliśmy wejść na sam szczyt chłodni kominowej, na taras widokowy. Pójdziemy tam.
W końcu chcemy pokazać Wam całą Łódź bez ruszania się z EC1. Ale zanim wejdziemy na górę, myślę, że zaczniemy od niższych poziomów chłodni. Zobaczmy, co jest tam.
Wejdźmy do środka. Jesteśmy wewnątrz chłodni, na trzecim piętrze i tutaj oglądamy wystawę Tajemnice pyłków.
Czym są pyłki? No, na pewno jest to zmora wszystkich alergików, tym bardziej już mamy czasy wiosenne, więc te pyłki się uaktywniają. Dla innych pewnie coś niewidzialnego. No, bardzo niewidzialnego. Tutaj w tej małej ramce mamy jeden pyłek przedstawiony. Nikt go nie zobaczy gołym okiem. Jak są to malutkie ziarna? Pokazuje nam ta buteleczka, w której jest 200 milionów ziaren pyłków.
Autorzy wystawy skorzystali z możliwości skaningowego mikroskopu elektronowego i wykonali zdjęcia. Zdjęcia były znane już dosyć dawno, można było je obejrzeć przez ostatnich kilkanaście lat. Ale autorom wystawy udało się dzięki zaprojektowaniu i wydrukowaniu w 3D zobaczyć kształty naszych bohaterów tej wystawy.
Dzięki temu powstała wyjątkowa, pierwsza na świecie wystawa pokazująca tajemnicę pyłków.
Michał wspomniał o alergikach. Ich najwięksi wrogowie są na początku tej wystawy. Świerk pospolity, brzoza brodawkowata, życica trwała to najwięksi wrogowie.
Każdy z pyłków powiększono wiele tysięcy razy, na przykład pyłek stokrotki pospolitej aż 28 tysięcy. Dzięki temu modele są już takiej wielkości, która pozwala nam zobaczyć różne drobne niuanse. Największym atutem wystawy jest fakt, że możemy je dotknąć, zobaczyć, obrócić. Wystawa jest także przygotowana dla osób niewidomych.
Autorzy bohaterami tej wystawy uczynili 20 roślin z polskich pól, łąk i lasów. Jak te rośliny zachowują gatunek, możecie przeczytać w tych fascynujących opisach.
Wystawa oddziaływuje na wszystkie zmysły. Wiele z pyłków możemy też powąchać, poczuć ich zapach. Kolejnym zmysłem, na który oddziaływuje wystawa, jest słuch. Cały czas wokół unoszą się dźwięki łąk, polan i odgłosy różnych małych, drobnych zwierząt i owadów. Możemy poczuć się, jakbyśmy byli zupełnie nie w środku budynku, ale gdzieś na łonie przyrody.
Mówiliśmy o roślinach wiatropylnych, ale większość z nich korzysta z usług owadów, potocznie zwanych zapylaczami. To znane z naszego życia pszczoły, trzmiele czy po prostu muchy.
Różnorodność kształtów wszystkich pyłków, ich fantastyczne czasami kształty, zobaczycie samemu, bo wystawa zostanie odpowiednio wydłużona o czas zamknięcia centrum, a jest dostępna bezpłatnie normalnie w ramach biletu do Centrum Nauki i Techniki. Czwarte piętro chłodni to kolejna wystawa czasowa. Efekt warsztatów Sztuka tworzenia lalki, stworzenia lalek używanych w animacjach poklatkowych.
Dwunastka adeptów i studentów szkół artystycznych utworzyła 6 duetów, w których musieli zrealizować zadania pod okiem wybitnych fachowców w temacie lalki animacyjnej.
Wystawa powstała z inicjatywy Łódź Film Commission, jednego z działów EC1 oraz przy współfinansowaniu z Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej, a efekty prac artystów możemy podziwiać w tych gablotach. Wszystko zaczyna się najpierw od szkiców, jakichś wstępnych koncepcji, wyobrażeń, jak taka lalka ma wyglądać. Następnie trzeba przejść do tego etapu twórczego, kiedy robimy pierwsze modele, pierwsze odlewy, wymyślamy dekoracje, które można by wykorzystać, jak na przykład tutaj mech, który będzie imitował podmorskie ukwiały w rycerzu podmorskim.
Wydaje się, że te zadania mogą wykonywać tylko ludzie bardzo, bardzo cierpliwi.
Nie można też zapominać o stelażu lalki. Lalka musi być przede wszystkim ruchoma, aby mogła odgrywać różne sceny. Pewnie ciekawi Was, gdzie poprowadziła wyobraźnia naszych twórców. No, są zupełnie niesamowite czasem pomysły. Mamy jakiegoś górnika, mamy kobietę motyla. No a myślę, że łodzianie szczególnie spodoba im się ten bohater. Według autorów jest to kanibal przemierzający postapokaliptyczne ulice Bałut.
Wyobraźcie sobie, jak lalki, które pokazaliśmy, stają przed kamerą i dostają drugie życie.
Poziom szczegółowości jest niesamowity, na pewno musicie odwiedzić to miejsce, będąc u nas.
Jesteśmy na piątym piętrze. Korytarz panoramiczny pełni tutaj rolę platformy startowej. Będziemy lecieć na Międzynarodową Stację Kosmiczną.
A w rzeczywistości wchodzimy na strefę Człowiek w kosmosie, dostępną dla każdego zwiedzającego, który ukończył 13 rok życia. Co nas tam czeka?
Zobaczmy.
Możemy skorzystać z symulatora zmniejszonej grawitacji i zrobić swój pierwszy krok na Księżycu, czując się blisko 6 razy lżejsi niż na Ziemi.
Jesteśmy w symulatorze. Przed nami podróż na Międzynarodową Stację Kosmiczną.
W wirtualnej rzeczywistości, oprócz tego, że my w tym momencie siedzimy w kokpicie pojazdu, to możemy jeszcze sterować, odpowiednio wciskać przyciski, no i zadbać, żeby podróż na stację była bezpieczna i odbyła się bez wszystkich komplikacji. Czy Wam się uda dolecieć? Musicie przekonać się sami.
Pewnie zadajecie sobie pytanie, czy on oszalał? Poleciał w kosmos, żeby pobiegać na bieżni? Ale zwróćcie uwagę, jestem przytroczony linami do powierzchni, żeby oszukać stan nieważkości. Walczę o swoje mięśnie i swój kościec. Do czego przydaje się żyroskop na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej? Jak widzicie, Michał może utrzymać ją w specjalnym położeniu, tak żeby z modułu ciągle był widok na Ziemię. Kosmonauci uwielbiają to miejsce. Na zakończenie obiecany widok Łodzi z 40 metra. W trakcie naszej podróży oswajamy się z widokiem chłodni w latach 30., a także z widokiem Łodzi w tamtym czasie. Pewnie widzicie, potężna ilość kominów. Mówiło się o Łodzi miasto 1000 kominów. No, to jest troszkę przesadzone, ale na mapach wojskowych Brytyjczyków naliczono 318 kominów.
Teraz zagadka dla Was. A ile kominów aktualnie dzisiaj widać w Łodzi? Swoje typy piszcie w komentarzach, zobaczymy, kto był na bliżej. Może jakąś niespodziankę na niego przygotujemy. A tymczasem trzeba korzystać z pięknej pogody i z widoku, jaki nam się rozpościera na dużą część Łodzi.
Rozpocznijmy nasz spacer.
Spróbujcie wypatrzyć jakieś swoje ulubione miejsca, może miejsce zamieszkania albo jakieś miejsce w Łodzi, które chcielibyście odwiedzić bliżej. No, rzucają nam się w oczy przede wszystkim strzeliste wieże kościołów, najwyższe łódzkie budynki, łódzki Manhattan, w tle Kolejne trzy kominy do policzenia to elektrociepłownia numer 2, też już aktualnie nieczynna. Szkoda, że jeszcze nie ma liści, bo bardzo pięknie prezentowałby nam się Park Źródliska, a tuż za nim ceglane wieże przędzalni na Księżym Młynie. Tutaj już powoli zaczynamy spoglądać w kierunku aktualnie działającej elektrociepłowni i bardzo wysokich kominów. To są charakterystyczne punkty, u których można zawsze też znaleźć lokalizację. Ten najwyższy komin ma 265 metrów, więc jest większy, wyższy niż Pałac Kultury i Nauki w Warszawie. Znany chyba każdemu łodzianinowi szpital na ulicy Czechosłowackiej, bardzo długo budowany. Kolejne kopuły kościołów, no na pierwszym planie nasz komin EC1, on ma zaledwie 70 metrów. Charakterystyczny, pozbawiony okien budynek Łódzkiego Teatru Wielkiego. No i tutaj część widoku zasłania nam nowo powstały rdzawy budynek Bramy Miasta. Mniej więcej za bramą miasta jest też taki charakterystyczny punkt manufaktura. Także manufaktura jest tą rzeczą, której z chłodni akurat nie widać, ale tak jak zobaczyliście, większość Łodzi jest bardzo dobrze widoczna.
Muszę się wtrącić. Michał pominął, myślę, że bardzo ciekawą bryłę nowego dworca fabrycznego.
Oprócz Łodzi z chłodni kominowej możemy też podziwiać cały teren EC1. My skupiamy się głównie na Centrum Nauki i Techniki, ale z zewnątrz obiektów ogólnodostępnych, na przykład do spacerów, jest całkiem sporo elementów, o których warto byłoby powiedzieć.
Widać też taki niewielki element, od którego zaczniemy następne nasze spotkanie. Widzicie pewnie teraz te białe linie, kto i dlaczego je namalował. O tym powiemy w trakcie następnego spotkania.
A zatem do zobaczenia w następnym spotkaniu, które będzie dotyczyło terenów, które są ogólnodostępne.
Do zobaczenia.